Hello, dzisiaj mamy 29 grudzień 2025. Idę tutaj do tego funduszu emerytalnego, jednego z trzech, do którego należę. Dzwoniłam już tam, wysłałam e-mail, żebym mogła używać część ulgi podatkowej. No niestety pani Polka na recepcji jakoś ciężko to idzie załatwić. Nie wiem, czy osobiście jak tu przyszłam, czy mi to coś pomoże. No już załatwione. Pan był taki miły, od ręki załatwił. Teraz muszę na piechotę iść do przychodni, do Domus Medica, bo tutaj za bardzo w centrum nie ma gdzie stanąć, także spacerek mały. Teraz po siłowni trzeba zjeść coś konkretnego. Tutaj taki znalazłam filmik na Facebooku o toksycznych matkach. I tutaj biedna dziewczyna, chyba 40-letnia, żali się, że jak wróciła kiedyś ze szkoły i dostała czwórkę, <laughs> to matka jej się zapytała, czemu nie dostała piątki. No i tutaj po latach chyba kilkunastu wypomina to matce, że była taka nieczuła. A matka próbuje to negować, pewnie tego nie pamięta. I nie wiem, czy to taka straszna tragedia, że zapytała się jej, dlaczego dostała tą czwórkę, co się stało, może chciała jej pomóc. I tutaj mnie oczywiście ja to skomentowałam na Facebooku, że właśnie to takie jest. Dla mnie to jest śmieszne. W ogóle ten taki przykład to już taki typowy, to wszyscy wyciągają psychologowie, jakie te matki były straszne.
I taki jest najazd tych dorosłych dzieci na rodziców, którzy tam jakieś tam błędy popełnili ciężkie, tak jak na przykład to, że się zapytała matka, dlaczego czwórka i nie piątka. I te 45-letnie kobiety mają straszną traumę. I tutaj mnie oczywiście
Szczęśliwie nie biją, szczęśliwie nie.
nie skomentowałam coś i tutaj mnie zjechała jedna pani, która ma na imię Bianka i napisała mi coś takiego. Stara baba po 40, a nie rozumie nawet kontekstu wypowiedzianego komentarza. Ja pierdolę. I mnie to rozśmieszyło i napisałam jej komentarz, może powinnam się tam wdać w dyskusję. Napisałam: dziękuję bardzo za komplement, mam prawie 70. Także dziewczyna chciała mi ubliżyć, dokuczyć mi, no niestety akurat nie mnie to wprost przeciwnie na mnie zadziałało. Ale jeszcze jedna taka rzecz, oprócz tego, że te dzieci 40-letnie takie pierdoły wypominają ludziom, którzy ciężko walczyli o życie, o po prostu o kupienie czegokolwiek. Jak ja miałam małe dzieci, to stało się w kolejkach po kilka godzin, po masło, po chleb, nic w sklepach nie było. Ciężko było nawet jakąś książkę, poradnik kupić. Teraz jest mnóstwo takich psychologów na YouTubie po jakimś kursie dwudniowym, pewnie też na YouTubie. I tak mącą tym i tak wypominają takie bzdury. Dla mnie to jest śmieszne. No i samo to, że ten komentarz od tej Bianki, to dla mnie to jest taki, jak się chce jakoś kobiecie obliżyć, to się właśnie mówi, że jest stara. Że jest stara. Nie wiem, czy te młode dziewczyny sobie zdają sprawę, że ich to samo czeka za parę lat, że też będą stare. A poza tym dla mnie to jest przywilej dożyć do tej prawie 70-ki, być samodzielną, ogarnąć się jako tako w życiu, a różnie było. Spotyka się różnych ludzi na drodze. Może to młode pokolenie ma samych takich przyjaznych ludzi wokół siebie w pracy, koleżanki, w ogóle wszyscy im pomagają, tylko jedynie ci rodzice są tacy straszni. Ja jakoś tego nie odczułam. Ja miałam bardzo dobrych rodziców, bardzo dobrych, chociaż mogę też powiedzieć, że popełnili błędy, bo nauczyli mnie tego, żeby mówić prawdę, żeby nie kłamać.